Taki mamy klimat, wszyscy dziś rapują, ponoć sprawne rymy, medyków ratują, jeden przez drugiego. Przekaz własny głosi, siano niczym sierpem, niechaj akcja kosi. Sprawy niby ważne, bardom z ust nie schodzą. COVID druk długopis rankiem, dniem i nocą. Staj na chwilę, ziomuś, przemyśl priorytety. Życie i pelikan, lulu stanie podniety. Zajmij się działaniem, odpuść bicie piany. Lajki nic nie wnoszą, wyłącz swoje ściany. Wyłącz swoje ściany. Idź do lasu, słyszysz? Nad morze lub w góry, wyczyść tam swój umysł. Wyrzuć z głowy bzdury.